Słuchajcie ludzie, w tym momencie musicie zostawić suba, żebym stąd kiedykolwiek wyszedł i znowu nagrywał filmy w moim studio, a nie za jakimiś kratami ludzie, ja nie chcę już tych ciuchów, naprawdę. Jedna subskrypcja to jeden dzień szybciej wychodzę, szybko, dobijcie milion subów ludzie. <laughs> A tak szczerze, to słuchajcie, jesteśmy w Minecrafcie i dzisiaj pokażę wam ukryte łuki, o których nie mieliście pojęcia i których nigdy w życiu wcześniej nie widzieliście, że takie w ogóle istnieją w Minecrafcie. A teraz zostawcie łapkę w górę, subskrypcję, przenosimy się do odcinka.
O, trafiłem w sam środek!
Co tam?
Tak, <laughs> tak, patrz, w sam środek trafiłem.
Ustrzeliłeś coś? Ja też. No zobacz, za milion punktów stary strzały mam.
Ah! O! Ej, dobra.
Za milion punktów chyba wygrywam.
Mordo, mordo, słuchaj, bo generalnie to nudne są te łuki.
No, co jest?
Co nie?
No, takie...
Ej!
O!
Halo, nie strzelamy do siebie.
Nie bij mnie łukiem.
Ej, według mnie strasznie nudne są te łuki.
<laughs> No.
Co byś powiedział na to, żebyśmy poszli i wzięli te lepsze, te fajniejsze łuki?
<laughs> O!
Co ty na to?
A mamy fajniejsze łuki? Istnieje coś takiego?
Mamy fajniejsze łuki, są już przygotowane, słuchaj, stary, chodź, idź zarąbiste.
O, uuu, jakie rajskie ptaszki! Dam im stejki.
O.
Jedzcie, jedzcie, ale się rzuciły. Ej! Zipek, Zipek! Zipek, zostaw! Zostaw! Zipek.
Dobra, już, już, już.
No dobra, dobra, już.
Chciałem, sorry, jakoś mam złe skojarzenie z ptakami.
A co to jest? Co to jest to coś?
<laughs>
O! O! Nie patrz na to.
Dobra, dobra, stary, zobacz, co my tu mamy w ogóle. Patrz, mamy zbroję, mordo. Bierzemy zbroję najpierw.
Co? A po co nam zbroję? Planujesz mnie strzelać znowu?
Nie, wezmę sobie zbroję, żeby po prostu się ubezpieczyć przed twoimi strzałami.
Ta, bo ja cię kiedyś strzeliłem w życiu.
Ulala, dobra, słuchaj i zobacz na to, jakie my mamy tutaj łuki w ogóle.
Co to jest?
Mamy całe mnóstwo fajnych łuków. Który wybieramy jako pierwszy?
Co to jest?
Poczekaj.
No ten pierwszy, nie?
Pierwszy? Bierzemy jako pierwszy?
Co on robi?
A co on robi?
O!
Co ty zrobiłeś, ziom?
Nie wiem. Nie wiem.
Chodź, zobaczymy. Chodź na strzelnicę, musimy zobaczyć.
O, dobra.
Co jest grane?
Nie wiem, co to robi, <laughs> stary. Dobra, dobra, dawaj, dawaj.
Dobra, uwaga. 3, 4.
O!
Wow!
Ała!
Co się stało?
Gdzie ja jestem?
Gdzie ja jestem?
Gdzie jest? Ej, gdzie ty jesteś?
Gdzie ja poleciałem? O co chodzi?
A masz!
Ej.
O!
Czy to działa tak, że lecisz jak strzała?
Tak, uwaga, czekaj.
Wystrzeliwujesz sam sobą.
Stary, podróż na słońce, dawaj! <laughs> O nie, o nie, o nie, czekaj, czy to mnie rozwali teraz?
Wow! O nie, zginiemy, zginiemy.
Nie, to nie rozwala.
O, żyję.
Oh yeah!
Wow!
<laughs> Jaka?
Ej, ale jak to śmiesznie wygląda.
Wow, ej, ale jak fajnie to wygląda!
O nie. O nie, zginąłem.
Co ci się stało? Co?
Nacisnąłem shifta. Ach.
A, i spadłeś ze strzały.
Tak.
Ej, ja nie wiem, gdzie ja jest. Ja jestem dachem, stary!
Mordo, nie mogę wyjść.
Stałem się dachówką. Dobra, czyli to jest łuk, który przemienia w dachówki.
Mordo.
Co się z tą dzieje?
Ale lagi mam. Okropne.
Jakie lagi?
Już szanuję, już.
<laughs> Dobra, czekaj, uwaga, pyk! Ej, co jest?
Mordo, czekaj, muszę swoje itemy wziąć. Wiesz, jak to śmiesznie wygląda, jak ty lecisz na tej strzale, bo ty <laughs> siedzisz na strzale w ogóle.
Uwaga, pyk! No wiem właśnie, ja chcę to jeszcze raz zobaczyć. Uwaga!
O, są moje itemy.
O nie, mam strzały w tyłku i na niej lecę. Ała, boli.
<laughs>
<laughs> O nie, o nie, o nie, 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 nie! Wyskakuj, wyskakuj, Jeżu!
O nie! Nie!
Jeżu! Jeżu, wyskakuj!
Pod ziemią umarłem!
Wyskakuj, wyskakuj. O, dobra. Stary, ten łuk był fajny, ale proponuję ci, żebyśmy znaleźli jakiś lepszy, no bo ten jednak jest niebezpieczny trochę dla nas, a powinien być dla innych niebezpieczny tylko.
Nie mów, że ja straciłem wszystko. Jest. Dobra. Okej. Dobra, jestem. Co bierzemy?
O, No nie wiem, losuj, stary.
Może teraz drugi, a spróbujemy coś innego, a nie...
Powiedz NCPNC, a ja wtedy kliknę.
Dobra. NCPNC.
Oj, czekaj, nie trafiłem, dawaj jeszcze raz.
NCPNC.
O nie, znowu na ten. Dobra, no to drugi <laughs> bierzemy.
Dobra, ja biorę ogniowy, ja biorę ogniowy, dawaj.
Okej, dobra, a co daje ogniowy?
Pewnie po prostu podpala strzelam.
A nie spalą nam się tarcze, one są z wełny, stary, o nie!
O nie, one są z wełny. Dobra, stary, kto lepiej strzelił? Uwaga.
Okej, uwaga, pyk!
3, 4.
O, a to są po prostu podpalone strzały.
Po prostu podpalone strzały.
Zipek, co ty nam wybrałeś? Patrz, to jest fajniejsze. <laughs> Człowiek pochodnia!
<laughs>
<laughs> O nie.
A nie! Ej, zaraz, zaraz, popatrz.
Co?
Normalne strzały tak nie podpalają.
O! No, bez kitu, to jest lepsze niż myślałem, proszę.
Okej. Ej, a co jakbym...
<laughs>
Dobra, odkładam ten łuk, tamten też odkładam, bo już mi jest niepotrzebny.
A co to jest? Co to jest? Dawaj ten, na górze, ten tutaj, tutaj.
Dobra, nie wiem.
Ja chcę bardzo zobaczyć, co on daje, bo ma śmieszną ikonkę owieczki. O, dobra.
Nic?
Co? Nie, na pewno coś daje.
Zaraz, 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 czekaj, czekaj.
Czekaj, czekaj, uwaga.
Uwaga! O!
O.
Ej, ja ciągle idealnie trafiam, o co?
O. O. Ej, czekaj.
Nieważne skąd strzelam.
Ma ikonkę owieczki, dawaj w owce traf. A w ciebie?
Co się stało?
Nie. Czy to coś daje, Zipek?
Patrz. <gasps> Czekaj, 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 chodź, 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 chodź.
Co? Co?
Patrz.
Czy ty coś odkryłeś? <laughs>
<laughs> Chyba nic, czekaj, jeszcze raz, jeszcze raz. Wydaje mi się, że to coś robi, ale nie jestem pewien. Czekaj, czekaj.
Co?
O, tak, już wiem, to popycha.
Co? Weź tam jakiś dobry łuk, stary. Ty sobie chyba robisz z nas żarty.
Mordo, trafiaj obok. No Boże, ale beznadziejny ten łuk.
Ty sobie robisz z nas żarty, stary, naprawdę.
Beznadziejny, po co go w ogóle dodali?
Nie, nie wiem. To miały być super łuki, a co to ma być?
Dobra, mordo, to skoro tak, to bierzemy teraz jakiś fajny łuk.
Dobra.
Weź mi, stary, to TNT.
TNT? Gdzie jest TNT?
Proszę. TNT, TNT, TNT.
O, tak!
On musi być kozacki, tak.
Tak! Dawaj!
Dawaj, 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 dawaj.
I to emerald! O, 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 o.
<laughs> Chamie, no biegłem, kurde, przed ciebie.
<laughs> Ale jak to się... <laughs> Wbiegłeś w tym samym momencie, co strzeliłem?
Tak. <laughs> Dawaj, stary.
<laughs> I widzisz, stary, ja nawet jak chcę, to cię po prostu muszę niszczyć. Dobra, zobaczmy, w sam środek.
Wow, to jest zarobisty łuk.
O!
Patrz, ja nie muszę w sam środek, bo ja po prostu zniszczę całą tarczę.
Stary, zobacz, rocket jump. Oj, nieważne.
Oj.
Ej, ej.
Patrz, rocket jump.
Ej, czemu jak mnie trafisz, to mi się nic nie dzieje, a ty od razu padasz od tego?
Czemu to mnie na raz zabija?
Ej, Zipek, ja proponuję na końcu z najfajniejszych łuków zrobić w ogóle bitwę.
Trzymaj, oddam ci.
Ale także widzowie wiedzieli, że my to nie testujemy bez ceregieli.
Może to...
Ej, ja chcę to! Bierz to, stary, bierz to. Radzę ci.
Co to jest? Uwaga. Co się stanie? Co się stanie? Nic się nie dzieje.
O, ała, ała.
Piorun! O nie! Co ty nam zrobiłeś?
Wyładowania elektryczne!
Ale ty nawaliłeś tych piorunów.
Wyładowania elektryczne! Uważaj! Oj, przepraszam. A tak, groźne zwierzęta polują na swoje ofiary.
O.
Bang!
Stał.
<laughs> O nie, to było przykre aż. Co jest?
O kurde.
Co się dzieje? Nie, do środka tam nie mogę strzelić.
A zobaczmy.
Do środka? Masz.
O kurde, ale nie z TNT!
Ej! Zipek! Dawaj śnieżkę, stary, śnieżkę.
Potrzebny jeszcze łuk. Śnieżkę?
Śnieżkę, no. Zobaczymy, co to daje.
Złoty łuk.
Zobaczymy, co... A, mamy jeszcze dwie tarcze.
Dobra, ej, bo zaraz nie będziemy mieli tarcz właśnie.
Oszczędzajmy je. Uwaga. A w ciebie?
Au.
Nic to... Ej, to...
Ej, nie, ej, slowa!
A nie!
Dałem slowa.
A no?
Ale wolno chodzę, o ja!
O nie, o nie, mam mało życia.
O ja, a co to?
O, a myślałem, że się bijemy.
Ej, zobacz! Ło, bałwan!
Co? Jak to się stało?
Bałwan! To?
O, dobra, jest!
Ej, jest!
Ale bałwańska impreza, stary.
Są bałwany.
No dobra, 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 dawaj, czekaj.
Naprawdę fajnie. Może ten?
Teraz bierzemy... Co to jest?
Weźmy ten.
O, uuu, co to może dawać?
Nie wiem.
Oj. <gasps> Co?
Co? Uwaga.
Co?
Co?
Co? Kto pierwszy?
Co?
O nie. O nie, o nie, nie mogę przejść.
Co?
Czekaj, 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 czekaj. Czekaj.
Czekaj, pomogę ci.
O, dobra, udało się. Kto pierwszy? Kto pierwszy ten kozak, kto ostatni ten głupi bałwan i śmierdzi ogórasem.
Ej, ale o co chodzi? Ej, ale o co w tym chodzi w ogóle? Co to jest? Czy to... Ej, i to znika!
To jest turbomost, stary. O nie.
Ej, to się most tworzy?
Czekaj. Bęk.
Ej, jakie to jest zarąbiste.
O nie, czekaj. Bęk.
What?
Czekaj. O nie, ale trudno jest wejść na ten most.
I można wchodzić po tym, na górę. Ale to jest zarąbiste.
Bęk. O dobra, udało mi się.
Ej, stary, kto pierwszy... Kurde. <laughs>
No, kto pierwszy na górze ten kozak, a kto ostatni ten śmierdzi ogórem, stary. Dawaj, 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 dawaj.
Dobra. Dobra.
Zobaczymy. Mam nadzieję, że nie będziesz śmierdział ogórem.
Ale na której górze?
O nie. <laughs>
Oj, spadło ci się chyba. Gdzie?
No dobra, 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 dobra. Czekaj.
To ty masz pół zbroi, ja mam pół.
No. Ogień. A nie, czy już mieliśmy to? A, mieliśmy to, dobra.
Mieliśmy.
Perła.
Tu jest jakiś.
A perła co robi? Ała! Zipek, zostaw mnie. Wiaderko, stary. O, walimy wiadro, dawaj!
Ej, a to?
To jest zawsze najlepsza impreza, stary.
A to? Ej, nie mam.
Okej, dobra, ja to testuję, czekaj. Wow!
Co my tutaj jeszcze mamy fajnego?
Ale sztos.
A, jest perła, tak? Ale zabrałeś już obie perły, tak? Oba łuki z perłami. Co to jest?
O nie! Uciekaj!
Co to jest? A, meteory.
Uciekaj!
Dobra, stary, przetestowaliśmy chyba już wszystkie.
Uciekaj! No. No.
Tak mi się wydaje. Ale jest jedna rzecz, której nie przetestowaliśmy.
Jaka?
Czyli mianowicie zobacz. Jest coś takiego jak tutaj Turbo Upgrade, który na przykład sprawia, że...
Jakieś turbo upgrade'y. No. Mhm.
Uwaga. Ale tylko teraz tak, te łuki powywalałeś pewnie, nie? Na ziemię zamiast do.
Nie, no parę jest. Dawaj, z meteory. To są najfajniejsze.
Z meteorem?
Z meteorem, no.
Dobra.
Wow! <laughs>
Teraz czas przetestować Turbo Mega Boły.
A masz dla mnie?
Zobacz. Jest jeden emeraldowy dla ciebie, jeden diamentowy dla ciebie. I każdy...
Sztos, a masz dla mnie strzały?
Co?
<laughs> Nie mam strzału żadnych, nie.
A nie masz to? Masz. Połowę.
Okej, dziękuję.
Zobacz na to. Uwaga. Nie wiem, który to który, więc trzeba uważać.
No. Dobra, to ja walę tym.
Uwaga.
O! A co robi ten?
Wow!
Co robi ten? Bang!
A.
Wow! Co?
Ej, Zipek, w ciebie strzelam, uwaga. A, dobra, nieważne.
Co tu się dzieje? Ej, patrz! Chodź, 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 chodź!
No.
Ej, dobrze, że mamy tutaj wioskę. Co byś powiedział na małe zniszczonko?
Dawaj, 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 dawaj.
Trzeba przetestować, jak to będzie.
Uwaga. 3, 4, go!
Ej, najpierw...
Co?
Mordo! Ale nie we mnie!
A, sorki. No dobra, dobra, nie w ciebie, no.
Przetestujmy najpierw na wieśniaku ten.
Zrozumiano.
O, patrz, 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 mordo. Chodź.
Bęk!
Nie ten!
A co?
Ten!
A, dobra.
Patrz, ten!
Bęk! O! Dobra, stary, stary.
Mordo, czekaj, robię coś głupiego.
Co?
Super.
Znaczy nie dziwię się, ale gdzie?
Tutaj.
Co? O nie, wiem co zrobisz.
Tak. <laughs> Czekaj chwilę, chcę zobaczyć, jak to będzie wyglądało. Jezu, to jest okrutne, ale muszę zobaczyć, co się stanie.
Dawaj, stary. Na 3-4 to zróbmy.
Dobra, czekaj.
Będzie mega wielki wybuch owiec, stary.
A, stary, gotowy?
3, 4.
4!
O, wow, wow, wow.
Wow! <laughs> To było zarąbiste.
Bez kitu, nie wierzę w to.
Ej, to było zarąbiste.
O, stary, ja bym chciał jeszcze raz.
Stary, chciałbyś coś jeszcze tak wrzucić w kosmos?
Tak, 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 tak.
Stary, może coś, czego bardzo nie lubimy.
To ustawiamy milion zipków w tej zagrodzie. To będzie dziwnie leciało, nie? O, patrz! Jakie obrzydliwe robale to są, jak karaluchy, nie?
No.
Patrz, jak one nagle się tak rozmnażają i ich wychodzi tak bardzo dużo, to jest obrzydliwe. Dobra, to dawaj.
No.
O, dobra. Dawaj, robimy to.
Dawaj. Gotowy?
Tak.
3, 4.
3, 4. Wow!
Wow! Co się to?
To nie, żyją!
Uciekły! Uciekły! Uciekły!
Spokojnie, dawaj, dawaj, dawaj.
Zniszczyć wszystkie szkodniki.
Zniszczyć szkodniki.
Ej, nie wyglądało to aż tak super.
Dobra, stary, ale teraz chciałbym wysadzić coś wielkiego.
Małe.
Dawaj, spawnujemy milion krów i wysadzamy je, stary, tym TNT.
Ej, wiem co!
Co?
Stary, nie to! Nie krowy, czekaj. Keny! One będą latały i nie
Spadały, no. Dobra, dawaj, chickeny w takim razie.
Tylko nie ten dźwięk. Kurde, dawaj, trzeba szybko się ich pozbyć.
Dobra, dawaj. 3, 4.
Gotowy? 4! Wow!
Ej, o nie, bo ja mam łuk bez enchantu.
Wszystkie!
Wow! Proponuję walkę, stary.
Dobra.
To co? W zbrojkach, czy jak?
Ale no właśnie, i z jakimi łukami w ogóle?
Enchantowanych, czy co? Blast Protection, stary, i Fire Protection.
Jakiś mi... Stary, ale jakiś mi...
Blast Protection, stary, i Fire Protection.
Tak więc, panie i panowie, przed wami walka na śmierć i życie. Zipek kontra Tritsus. Na początek słabymi łukami chyba, nie?
No tak, ale potem najmocniejszymi rozwalamy całą mapę!
Tak. Na początek mamy 5 łuków.
<laughs> Kozacko.
Emeraldowy, czyli wybuchowy, ironowy, czyli
A, potrójny.
który leczy, złoty, Czyli co?
Okej.
A!
Wow!
Złoty to jest Ender! Czyli możemy się teleportować, stary.
Aha, okej.
Oj, oj, to był... <laughs> Nie ma mnie tu. Czekaj, wracam do siebie.
Siemanko. Ej, patrz, gdzie ja jestem, stary. Dawaj, stary.
Więc ja wracam do siebie.
Time set 3000. Leć do siebie.
Oj, dobra.
I uwaga. Do biegu. Gotowi. Start!
Start! Go, go, go!
Przywal tym masłem, Zipek.
Dobra, jaka tu taktyka? Na początek? A, on tutaj wszystko wysadza.
Haha.
Ale ja się nie boję, bo mamy Blast Protection przecież, stary.
Uhu, wow. Yeah, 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 yeah.
Mamy Blast Protection, ziom.
A, dobra, masz rację.
Ej, nic nie za...
O!
Nie ma w ogóle obrażeń.
Coś stało.
Żadnych obrażeń.
Ja dostałem prawie za całe życie.
Tak?
No. A gdzie ty?
Oj, oj, oj!
O!
Co? O kurde, ja teraz też straciłem strasznie dużo.
Radzę ci jeść jabłuszko, Zipson.
Nie, ja tutaj strzelam do ciebie łukiem, który mnie leczy.
Jaki to jest? O! O!
O! Nie, leczący łuk! O nie! Jest szansa, że uleczy, <laughs> albo i nie!
O!
Nie! O nie! Ło!
O, o! Moje żyćko! Moje żyćko, ała!
Przeżyłem, miałem tak mało życia.
Gdzie jesteś? Gdzie ty jesteś, Zipek?
Nie powiem ci. O nie!
O! Ała! Ała, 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 nie!
Gdzie ty jesteś? O, jesteś! O, przyszłeś!
Pół życia miałem! Pół serduszka.
O!
O nie!
Nie! Nie!
Ała!
Nie!
Nie!
<laughs> Będą sekundy.
Dobra, dobra.
Jesteś ready?
Tak. 3, 4.
3, 4. Po! Co się dzieje?
Gdzie ty jesteś, Zipek?
Nie powiem ci.
O nie! Ała! Ała, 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 Zipek.
Boże święty, nie wiem co.
Zipek, co ty robisz?
Co tu się dzieje?
Co się dzieje?
Bo...
Nie ogarniam.
Jezu, wszystko znika.
Gdzie ty jesteś?
O, unikamy, unikamy. Nie, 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 nie. Nie.
Ej, Zipek, ja nie mam strzału!
Tak?
<laughs> Skończyły mi się.
Skończyły się? To weź sobie.
Dobra, Zipson. 3, 4, go.
No. Go! O! Gdzie ty? O kurde, jest tam, jest. Stoi w miejscu, stoi w miejscu, mamy go. Jest nasz. Jest nasz. Na bank.
Ah.
Co jest? Czemu ty tyle żyjesz?
<laughs> Blast Protection, mordo.
Ale to jest aż takie mocne? Nie, przecież tu tej mapy zaraz nie będzie w ogóle.
A my będziemy. O nie, ała, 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 ała. To zabolało.
Kurde.
To troszkę zabolało.
O kurde. O kurde, o kurde, o kurde, o kurde. O. Ej, te koksapka są za mocne.
No co ty gadasz? Dla mnie są za słabe.
Ej, czy ty meteoryty niszczą inne meteoryty, czy coś? Nie wiem.
Nie wiem.
Mam wrażenie, jakby...
Odpychają inne meteoryty.
No.
A ty tutaj jesteś.
O nie! O nie, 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 nie! O.
Co, prawie?
Koks jabłka są za mocne, stary. Co tu się dzieje?
Boże święty, nie mogę.
Gdzie ty jesteś?
Nie mogę już. Nie mogę już wytrzymać.
O! Gdzie jest ten zipek?
Nie powiem ci.
Koleżko. Ała, ała, o nie!
O! O! Nie!
Co? Kamper, kamper.
<laughs> To była taktyka, no.
Ta taktyka, taktyka, że godzinę by to trwało, dobra.
O, spadamy stąd.
O, stary, kto pierwszy spadnie, ten przegrywa, dawaj.
Dobra.
Lecimy, lecimy po tym.
Ale czemu ty idziesz inną trasą niż ja? Czy ja mam ten łuk?
A czemu nie?
A masz łuk?
A, nie. <laughs>
To chodź tu do mnie, czekaj, zrobię ci most. Dawaj.
O, dobra, okej. O, elo.
Parkour.
Co, tutaj? Jeszcze wyżej?
No.
Do samego końca.
Jeszcze lecimy. No, zobaczymy, kto pierwszy spadnie.
Patrz, za nami znika!
No wiem właśnie.
O nie, o nie. O, ty mi zaczęło lagować aż trochę.
Ło. O.
O nie!
I też.
O!
A, crash!
O nie! To jest chyba idealne zakończenie.
Dobra, dziękuję wam bardzo za oglądanie.
To było na tyle. Na razie.
Widzimy się w następnych odcinkach.